Dzień dobry. Śmietankę uzyskuje się poprzez odwirowanie tłuszczu z mleka pełnego do znormalizowanej zawartości. Normalizacja zawartości tłuszczu polega na doprowadzeniu w danej partii mleka zawartości tłuszczu do wartości zgodnej z normami. Następnie przez poddanie pasteryzacji i homogenizacji. Pasteryzację śmietanki przeprowadza się sposobem momentalnym w temperaturze dziewięćdziesiąt trzy do dziewięćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza, bądź też w temperaturze osiemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza w czasie kilkunastu sekund. sto gram produktu dostarcza dwieście dziewięćdziesiąt trzy kilokalorie, trzydzieści gramów tłuszczu, w tym dwadzieścia gramów kwasów tłuszczowych nasyconych, niemal trzy i pół grama węglowodanów i tyleż samo cukrów oraz około dwa i pół grama białka. Omawiana śmietanka zawiera dużo nasyconych kwasów tłuszczowych. Jak wiadomo, nadmierne spożycie tychże kwasów nie jest zalecane. Jednak w pół szklanki ubitej śmietanki nie znajduje się ich aż tak dużo, bo dziesięć gramów. Przy założeniu dziennej kaloryczności równej dwa tysiące kwasów tych można spożyć do dwudziestu dwóch gramów. A zatem śmietankę tą można włączyć do dobrze zbilansowanej diety. Śmietanka trzydzieści procent jest dobrym źródłem witaminy A. Wykazuje ona działanie antyoksydacyjne, zmniejszając przy, przy tym ryzyko powstawania nowotworów. Do tego pozytywnie oddziałuje na nasz wzrok, zapobiegając kurzej ślepocie. Z kolei obecny w śmietance wapń wpływa na prawidłowy rozwój kości i zębów. Jego właściwa ilość w organizmie przyczynia się do zmniejszenia ryzyka osteoporozy w przyszłości. Do tego wapń uczestniczy w procesie krzepnięcia krwi. Śmietanka ma niski indeks glikemiczny, który wynosi trzydzieści trzy. Do tego zawiera mniej niż pięć gramów węglowodanów w stu gramach. Dlatego też może być spożywana przez osoby z cukrzycą. Z uwagi na obecne w śmietance białka mleka, osoby z alergią na białka mleka krowiego nie powinny jej spożywać. Śmietanka trzydzieści procent idealnie nadaje się do przygotowywania bitej śmietany i deserów, szczególnie ze świeżych, sezonowych owoców.